Królu tej ziemi, my już idziemy, a gdy Mesjasza znajdziemy, i ciebie nie pominiemy. A więc, bracia, chodźmy żwawo, nie tą drogą, lecz na prawo.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Nie smuć się, Herodzie, przyjmij tą nowinę. Myślisz w swojej głowie zdradzić tę dziecinę, lecz nie uda ci się zdrada, gdzie cię ujdzie twoja zdrada, zginiesz, zginiesz, okrutniku.
Idź precz, aniele, nie mów do mnie wiele. Ja mam srebra, złota niemało, wykupię swe ciało. Ale na mój rozkaz i na moje zawołanie, niech tu przede mną starszy hetman stanie.
Na rozkaz, królu i panie.
Hetmanie, hetmanie, co się teraz z nami stanie? Anioł w śnie mi się ukazał, moje myśli wygadał. Zginiemy, zginiemy.
Królu i panie, nie dopuść do tego. Niech to się nie stanie.
Dobrze mówisz, mój hetmanie. Niech więc zginę, to się stanie. Weź hordy swych żołnierzy, otocz miasta dookoła. Mordy, mordy wszystkie dziadki, chociaż będą płakać matki.
Na rozkaz, królu i panie.
Ja już od ciebie odstąpić muszę, na potępienie dam twoją duszę. Krew rozlewając Cały świat smucisz, z prochu powstałeś, w proch się obrócisz.
Idź precz, aniele!
Uspokój się, uspokój, ty marnotrawny synu, bo twoje bogactwo wszystko marnie zginie. Zostanie po tobie tron, berło i korona, a ciebie weźmie śmierć nie
Idź precz, aniele! Ach, słyszę niepojęte głosy! Palą mi się włosy, moje barki!
Chodziłam po górach, po lasach i tak strasznie zmarzłam, a ciebie, król Herodzie, w tym domku znalazłam.
Widzę, jakaś straszna i okrutna. Przez twoje okrucieństwo cała ziemska kula smutna. Daruj, przebacz mojej sławie, ja ci ołtarze wystawię.
Ja nikomu nie daruję, swoją sławę kunuję i ostatnie słowo ci powiadam i na kark ci kosę zakładam.
Ginę! Ratunku! A!
Zginął król! Zginmy i my z nim razem. Wiernie służyliśmy tronowi jemu. Na znak wierności przebijmy serce jeden drugiemu.
Kiedy król Herod królował i nad Żydami panował, w ten czas się Chrystus narodził, by lud grzechów oswobodził.
I przed Boży tron ubogi mędrcom stała ślad. Wszechmogący Stwórca nieba życie we mnie wlał. I drogami błękitnymi do Betlejem słał. Tak jak anioł wiódł pasterzy betlejemski próg, tak przeze mnie wieść się szerzy, gdzie zrodzony Bóg. Tak jak anioł wiódł pasterzy betlejemski próg, tak przeze mnie wieść się szerzy, gdzie zrodzony Bóg. Bądźcie zdrowi, już idziemy, za przyjęcie dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królowała.
Bóg zapłać za przyjęcie, a za rok i tak tu będę. A czy będę, czy nie będę, to Bóg zapłać za przyjęcie.
Przyjrzeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.